Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Rozpoczynamy nowy świąteczny tydzień. Mamy dwudziestego pierwszego grudnia, poniedziałek. Wobec tego kolejny tydzień ze zdrapmasami na moim kanale. Kto ma ochotę, bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górze, do subskrypcji kanału. Mam dla Was taką kopertę, w której przygotowałem specjalne zdrapki. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. I witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie po drugiej stronie kamery. Sami zobaczcie, jakie zdrapki dla Was przygotowałem. Specjalny odcinek dla osób, które lubią angielskie zdrapki. No i tak, za pięć funtów mamy zdrapkę liczbową, za trzy funty krzyżóweczka oraz zimowe linie. Za dwa funty dwie zdrapeczki świąteczne odliczanie, ale to nie koniec, bo tak jak obiecałem, mam przygotowane coś specjalnego. Po raz pierwszy na moim kanale dwie zdrapeczki za funta, które jeszcze się nigdy nie pojawiły. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, zostawiamy łapkę w górze i zapraszam do oglądania. No i moi drodzy, zaczynamy od razu od takiej zdrapeczki za jednego funta. Świąteczna zdrapka, która jeszcze się nigdy na moim kanale nie pojawiła. O co tutaj chodzi? Musimy znaleźć trzy symbole w jednej linii i wygrywamy przypisaną kwotę, a tutaj musimy znaleźć gwiazdkę. Zapraszam do oglądania. Wkład na dzisiejszy odcinek to siedemnaście funtów, moi drodzy, prawie sto złotych. Lecimy od razu z pierwszą grą. Mamy sztabkę złota, dzwonek i druga sztabka. Muszą być trzy symbole, także no niestety pierwsza gra pusta. Tutaj mamy sanie, prezent i sanie, także no niestety również pusto. I tutaj mamy świeczkę, taka ozdoba świąteczna i drugi raz ten sam symbol, czyli no niestety dwadzieścia pięć funtów do nas nie wędruje. Szukamy gwiazdki i mamy gwiazdkę, moi drodzy. Mamy dwa funty w tej zdrapce. Sami zobaczcie, nie wiem, czy to widać, bo jest ta, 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 ta zdrapeczka, przepraszam, bardzo mała. No mam nadzieję, że to widzicie. Dwa funty, pierwszy, pierwsza wygrana w zdrapce jest. A teraz przejdźmy sobie do kolejnej, Secret Santa. I moi drodzy, również tutaj szukamy gwiazdki w bonusie. Tutaj szukamy trzech e, identycznych kwot. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się podobają te zdrapki. Trzy identyczne kwoty. Mamy dwa funty, cztery funty i dwadzieścia funtów. Tutaj mamy po raz kolejny dwa funty, dziesięć funtów i siedemdziesiąt pięć funtów.
dwadzieścia funtów po raz drugi, cztery funty po raz drugi i pięć funtów, także w głównej grze się nie udało, ale może uda się znaleźć gwiazdkę, ale niestety mamy reniferka i jak sami widzicie, tutaj od razu jest napisane, nie, że nie ma wygranej. Ale dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobają te nowe zdrapki, to będą się pojawiały tutaj na kanale, bo nigdzie, nigdy wcześniej ich nie drapałem tutaj dla Was. Przejdźmy sobie do zdrapki za dwa funty, świąteczne odliczanie. No i musimy znaleźć dwa, dwa identyczne symbole albo dwa razy napis double. I lecimy tutaj z grą numer jeden, ozdoba świąteczna Ech, i coś innego, nieważne. <laughs> To nie jest na pewno wygrywający symbol. Tutaj mamy gwiazdę i prezent. Pod grą numer trzy cukierek i sweterek. Pod grą numer cztery mamy napis double i świeczkę. Pod grz-, pod grą numer pięć iglo i nauszniki. Tutaj napis double i coś innego. Tutaj również dwa inne symbole, dzwoneczek i płatek śniegu. Pod grą numer osiem dzwoneczek i kubeczek. Napiszcie w komentarzu, jak Wam idą przygotowania do świąt, bo coraz bliżej święta, moi drodzy. Już no w tym tygodniu mamy Wigilię, prawda? Już się zaczyna Boże Narodzenie. A ja się zgubiłem, słuchajcie, ja się zgubiłem. Gdzie ja mam teraz drapać? Dziesiątkę, tak? Dziesiątkę? <laughs> Drzewko i iglo. Jedenastkę. Tutaj też mamy dwa inne symbole i pod dwunastką również dwa inne. Także no niestety pierwsza zdrapka za dwa funty jest przegrana. Tak to czasami bywa. Ale się tym, słuchajcie, nie przejmujemy, bo lecimy już z kolejną zdrapką. Jedna wygrana, druga przegrana. Nie przejmuję się tym, bo mamy tutaj, e, linie przygotowane dla Was. I tymi, e, z tymi liniami sobie zaczniemy. O, czy to będzie widoczne? Myślę, że tak. I lecimy, słuchajcie, z pierwszym symbolem, zimowe linie i mamy łapkę w górę. Komu się podoba, a to zostawia łapkę w górę pod filmem. Także, no, do świąt coraz bliżej. Tutaj mamy złoto. Napiszcie, czy się wyrabiacie ze wszystkimi przygo-, no, z tymi wszystkimi przygotowaniami do świąt. Czy Wam czasu brakuje. W tej zdrapce musimy po prostu zdrapać symbole i odnaleźć je tutaj po prawej stronie, aby utworzyć linię w pionie albo w poziomie. E, mamy czapkę. Mm, czapka, czapka. Gdzie jest czapka? Tutaj mamy czapkę, łyżwa, Mamy łyżwę, torba, czy worek, jak, jak, to, jak zwał, tak zwał, moi drodzy, nie ma większego znaczenia. Kubeczek, kubeczek z ciepłą, gorącą czekoladą. Co my mamy dzisiaj? dwudziesty pierwszy, tak? Czyli w czwartek Wigilia, moi drodzy. W czwartek Wigilia, w piątek Boże Narodzenie. Niewiele czasu zostało. Pewnie e, kto jeszcze nie zdążył kupić prezentów, to e, no szybko to musi ogarnąć, że tak powiem, no bo czasu naprawdę zostało mało, także pewnie jesteście zabiegani przed samymi świętami. Jeszcze potrawy robicie. Dajcie znać, jakie są e, tradycyjne świąteczne potrawy u Was e, w Waszym regionie, bo może troszeczkę inne od tych, które ja znam i od tych, które w mojej rodzinie się podaje. No, prawda, co region to inne obyczaje, także napiszcie, jakie potrawy u Was na świątecznym stole się pojawią. Będzie mi bardzo miło. No i napiszcie, czy już jesteście przygotowani do świąt, bo tak jak mówię, no mamy dwudziesty pierwszy, czasu do świąt coraz mniej. Tutaj mamy zupę. Tutaj jeszcze portfel. Zobaczcie, gdyby tutaj trafiła się gwiazda w tym miejscu, to byłaby linia. Byłaby linia, no bo jak sami wiecie, no tutaj niewiele brakuje. <laughs> Niewiele brakuje do tej linii. Mamy portfel i mamy ogień. I znowu ta gwiazda blokuje, bo w tym miejscu byłaby linia i byłaby wygrana i w tym miejscu byłaby również wygrana. Dobra, kolejny symbol. Koc, ale nie ma koca. Pierwszy symbol, którego nie widzę. I sweter, jumper. Tutaj mamy jumper, ale jumper nam nie za wiele da. A nie, tutaj jest koc, moi drodzy. Tutaj jest kocyk, ale koc też nie daje wygranej, także linie są przegrane. A szkoda, a szkoda, bo bardzo fajna zdrapka. Wam też się podoba, z tego co, z tego co piszecie tutaj w komentarzach, to Wam się też ta zdrapka podoba. Dobra, moi drodzy, kolejne świąteczne odliczanie. Teraz sobie pojedźmy po prostu tak normalnie, żebym się tutaj nie pogubił. I właśnie zaczynamy od dwóch różnych symboli. Muszą być dwa takie same, albo dwa razy napis double i wygrywamy podwojoną kwotę. Tutaj inne symbole, inne.
Też dwa inne, też dwa inne. Tutaj też dwa inne. Nauszniki, prezent i kubek. No niestety, kolejna zdrapka leci do kosza. Ja się tak troszeczkę spieszę, moi drodzy, bo mamy tutaj przygotowaną krzyżóweczkę za trzy funty. trzy funty. Mm, jakby to ustawić, żebyście, żebyście po prostu dobrze to widzieli, żebyście mieli komfort patrzenia na tę zdrapkę. O, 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 jeszcze troszkę przybliżymy. Tak. I mamy, moi drodzy, lecimy z literkami. Pierwsza literka J. Tutaj te literki są dosyć małe. I mamy słowa bonusowe. Litery J nie widzę. Od razu drapię następną. U. U. Czy znajdę U na tej krzyżówce? Tutaj mam literkę U. I kolejna literka, literka C. Icon. I co tu jeszcze? Czy jeszcze gdzieś literka C? Tutaj. Exact. Literka B w słowie tutaj. Tutaj mam literkę B. No zobaczcie, całkiem sporo, już trzy, trzy razy się pojawiła, ale nie widzę, nie widzę więcej razy literki B. X. No, X to akurat... O, i zobaczcie, mamy na drugim miejscu w tym słówku literka I. W tym słóweczku mamy literkę I oraz w tym, jeżeli utworzy się to słowo, mamy dziesięć funtów, a jeżeli to, to dwadzieścia funtów. Także e, takie są zasady. A minimum e, w tej krzyżówce muszą się utworzyć trzy słowa i wtedy wygrywam przypisaną kwotę trzech funtów. No dobrze, nie rozgaduję się, tylko lecę z kolejną literą, a będzie to litera R, którą mamy tutaj w słowie bonusowym za pięć funtów. Tutaj mamy literkę R, art. Tutaj mam literkę R. Ciężko mi się drapie tą krzyżówkę, przyznam szczerze. <laughs> I następna litera T w słowie time. Eee, tutaj, tutaj, zobaczcie, też całkiem sporo razy się ona pojawiła. Eee, I lecimy z kolejną literką, literką D. And uh, student, literka F. F nie widzę w ogóle. Przechodzimy do kolejnej, Z.
Z. Czy mamy tutaj gdzieś Z? Nie widzę Z. P. Tutaj mam P. Nap. Empty. Mam nadzieję, że nie będzie empty. Krzyżówka pusta, <gasps> bo byłoby naprawdę nie, niefajnie. Icon za dwadzieścia funtów nam się tworzy słowo, to znaczy no niedługo się utworzy. Oby, oby, moi drodzy. Tutaj litera N i w słowie student. Dobra, następna W. W. Awake. Y. Y. Gdzie my mamy Y? Ja nie widzę. Tutaj, tutaj jest, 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 jest. Ostatnia litera w słowie empty. Tutaj mam literkę E, tutaj mamy, zobaczcie, za pięć funtów i tutaj za, również w drugim słowie za pięć funtów i w słowie time za dziesięć funtów mamy literkę E. Awake na miejscu ostatnim. Mamy jedno słowo w słowie student, paradise, like. No właśnie, takiego lajka to ja poproszę pod film, pod filmem, słuchajcie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Odcinek typowo z angielskimi zdrapkami. Tak sobie pomyślałem, dzisiaj nie będzie polskich zdrapek, bo też pytacie o te angielskie. To macie, macie angielskie ode mnie zdrapki. Myślę, że jest to bardzo fajnie no, po, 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 popatrzeć, <laughs> moi drodzy, na te angielskie zdrapki. Co ja tutaj już mówię? I V. V, kolejna litera V. Nie, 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 tutaj nie mamy V. Zabrakło trochę tych słów. T nie było. A nie, było T. Student. Mamy literkę T, mamy tutaj słowo e, A nie było. O nie było. L. Czy było L? Bo nie widzę, nie widzę szczerze mówiąc. I. Czy było I? Było I, ale to nic nie daje. N. Również N było w tym miejscu. Ojejku. K. Nie było K. Z tego, co ja widzę, to nie ma tutaj wygranej, ponieważ nie mamy trzech słów, ale możecie dać mi znać w komentarzu, bo może się mylę. Także ta krzyżóweczka jest pusta, krzyżóweczka za trzy funty. I ostatnia zdrapka na dzisiaj, świąteczna zdrapka za pięć funtów. Szukamy wygrywających liczb. Mm, albo tutaj takich symboli, zobaczcie, mamy worek, mamy podwójny symbol funta. No i zobaczmy, czy coś się trafi. Mamy trzydzieści sześć, sześć, trzydzieści siedem, siedemnaście i dwadzieścia jeden.
A pierwszą liczbą jest czternaście, trzydzieści cztery, czterdzieści, ósemeczka, dwadzieścia siedem, jedynka, czwórka, nie mamy wygranej, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, siódemka, dwójka, trzydzieści pięć, także bliziutko, trzydzieści. Mamy, na, mamy znaczek dwóch funtów, słuchajcie, podwojenie stawki. Dwa funty, takie, taki znaczek dwóch funtów, podwojenie stawki. Także już się cieszę. I trzydzieści dziewięć, świetnie, zdrapkowy odcinek z angielskimi zdrapkami udany. Szukamy dwóch kciuków, a mamy niestety świąteczny dzwoneczek za sto funtów, a w drugim bonusie pudding po prostu za pięćdziesiąt funtów. Także tak to wygląda. Sprawdźmy sobie, co kryje się pod tym symbolem. pięć funtów razy dwa, dziesięć funtów, świetnie. Ale to nie koniec, dlatego że mam tutaj w tej małej zdrapce jeszcze dwa funty w bonusie. Moi drodzy, razem e, daje mi to po prostu dwanaście funtów. Uważam, że wynik jest jak najbardziej dobry. Wkład na dzisiejszy odcinek to siedemnaście, wygrałem dwanaście. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał dzisiejszy odcinek, jak Wasze przygotowania do świąt, czy wyrabiacie się ze wszystkim. Życzę Wam miłego dnia, moi kochani. I widzimy się w środę o jedenastej trzydzieści. Miłego dnia, pa pa!